Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Słuchajcie, powinniśmy udać się do Loc Muinne i ruszamy w tym celu z Iorwethem. Ale tylko przypomnę, że w odcinku poprzednim uzmysłowiliśmy sobie, jak bardzo duży będzie wpływ Filippy Eilhart na losy Loc Muinne i całego wydarzenia. Tymczasem mamy znajomych naszych.
Geralt! Saskia zniknęła. Ludzie zaczynają się niepokoić.
Krasnoludy też.
Wygląda na to, że Filippa rzuciła urok na Saskię.
Bez jaj.
Wiedziałem, że coś jest nie tak. Czułem. Kazała ściąć Detmolda bez sądu, ot tak. Wystarczyło, że Filippa skinęła palcem.
Sukinsyn sobie zasłużył.
Gdyby Zoltan wydał wyrok, nie dziwiłbym się. To taki mściwy chamek, ale Saskia?
Mściwy chamek? Orzesz ty! Gdzie ona jest?
Filippa zabrała ją do Loc Muinne. Ruszam z Iorwethem za Saskią. Wszystko wskazuje na to, że odpowiedzialni za śmierć Foltesta też będą w Loc Muinne.
Niektórzy ciągle mówią, że to tyś go zabił.
Muszę skończyć te brednie, dlatego nie mam wyboru. Ale wy macie.
W Loc Muinne zbierze się cała śmietanka północy. Moja absencja byłaby grzechem wobec sztuki.
<laughs> Sztuki wpychania nosa w nie swoje sprawy.
Będziecie potrzebni tutaj. Póki Saskia nie wróci, trzeba utrzymać wszystkich razem. Myślę, że mój hymn ma szansę się przyjąć.
Vergen będzie potrzebowało więcej pieśni.
Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się zejdą, Geralcie z Rivii.
Na pewno. Wciąż mamy pewne nierozwiązane sprawy.
A, no tak.
Ruszajmy, Gwynblade. Sheila de Tancarville. Od początku miałem wrażenie, że jej zimne oblicze skrywa straszną tajemnicę. Rozumiem, że po upadku Rady i kapituły czarodzieje i czarodziejki nie mają bicza nad głową, ale królobójstwo? Dlaczego? O co w tym wszystkim chodzi? Wygląda na to, że odpowiedzi na te pytania kryją się w Loc Muinne, prastarym górskim mieście, pozostałości po ginącej w pomrokach dziejów cywilizacji Wranów. Słusznie zapytacie, dlaczego nie ruszyłeś do Loc Muinne, mistrzu Jaskrze? Vergen było wolne. Czymże jednak jest wolność bez jej świadomości? Zbyt łatwo może się ona wyśliznąć z rąk, jeśli narodowi brak ludzi, którzy wskażą drogę. Zostałem w Dolinie Pontaru, taką bowiem rolę wyznaczyło mi przeznaczenie. Stać na straży rodzącej się niepodległości.
Kto wie, może jeszcze będzie ze mnie wieszcz. Wciąż jednak czując na sobie ogromną odpowiedzialność za losy północy, posłałem do Loc Muinne swojego serdecznego przyjaciela Geralta z Rivii. Wspominałem już, że gardzi on polityką? Miał wreszcie okazję wzgardzie tej dać upust.
Ambasadorze?
Asire var Anahid.
Odbyłam ciężką podróż. Ufam, że to coś ważnego.
Służysz cesarstwu. Nie z łaski, ale z obowiązku. Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kto to jest?
Triss Merigold, do niedawna doradczyni króla Foltesta. Kompresja artefaktowa. Skomplikowane zaklęcie.
Żyje?
Funkcje organizmu zostały wstrzymane, ale to jest odwracalne. I bardzo trudne.
Poradziłaś sobie z portalem między Loc Muinne i Nilfgaardem? Poradzisz sobie i z figurką.
Odsuńcie się! Nie wiem, jak jej ciało zniesie dekompresję.
Żadnych pentagramów? Świec? Przelewania krwi?
Od razu widać, że nie masz pojęcia o magii, ambasadorze, ale nie szkodzi.
Potrzebujemy jej żywej, Asire. Dlatego upewnij się, by jej ciało jednak dobrze zniosło dekompresję.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Na pewno przez jakiś czas będzie zdezorientowany. Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Triss!
Wise ketocht getein. Wise espeit e wowret. Dartocht et nerlinderien. Mechen evenen septuerien. Mepeft en alzerdek.
Merigold. Nazywasz się Triss Merigold.
Poznaję tę dolinę. Ścieżka wiedzie do bram miasta, jesteśmy już blisko.
No słuchajcie, no to zrobił Shilard.
Cholerne potwory.
Zabił nam Assire, dość silną czarodziejkę. Ale no... Krótko, po prostu przestała być pożyteczna z pewnych powodów. To jest tutaj przedstawione. I dokonała żywa. Też pytanie to was brzmi, co myślicie o sposobach e, Shilarda?
Wszędzie widać ślady harpii.
Komentarze są wasze. A ja może harpie wytrzyma na spokojnie. O już. Możecie zdychać. Świetnie. Hmm, teraz się bardzo łatwo z nimi. Dawać Iorweth.
Dawno według waszych miar. Kem, szkoda czasu. Te góry widziały już upadek dwóch cywilizacji. Najpierw Wranowie, potem my, N C.
No cóż, może kolejnego upadku cywilizacji nie będzie, ale... Nic pewnego, tak? Dobra. Chodź, chodź, Iorweth, chodź. Ja poprowadzę, jeżeli się boisz. To trzeba przyznać, że okolice Loc Muinne mimo wszystko dość malowniczo wyglądają. Może to nie jest jakieś idealne miejsce dla osób ciepłolubnych, ale... Mimo wszystko myślę, że im bliżej do miasta, to będzie lepiej.
Być może zobaczą upadek trzeciej. To elfy podbiły Wranów?
Nie, wykończył ich klimat i choroba. Kiedyś w Velen na tych zboczach rosły jeszcze kwiaty, a źródła Pontaru nie zamarzały przez cały rok.
A teraz zamarzają, co? Ajajaj, niedobrze.
Rycerze płonącej róży na pokojowych obradach.
Ciekawe, kogo reprezentują.
Tego, kto im zapłacił.
Kto mógł ich wezwać?
Radowid. Teraz zakonne ścierwa rozpalają stosy pod redańskim godłem. Szczególnie upodobali sobie palenie czarownic. Tak słyszałem.
Radowid widział, co zakon zrobił w Wyzimie. Widział szaleństwo wielkiego mistrza. Musiał mieć dobry powód, by ściągać ich do siebie.
To jasne. Potrzebował kija na Eilhart.
Obozują poza murami miasta. To znaczy, że nie są tu oficjalnie.
Przyjechali na wycieczkę?
Może nie chcą rzucać się w oczy.
Eilhart trzyma smoka w zanadrzu. Radowid wezwał oddział rycerzy zakonnych.
Do tego Sheila i Henselt.
Szykują się ciekawe obrady pokojowe.
Nie powinieneś im się pokazywać.
Wiem, dla nich dobry elf to martwy elf.
Nie dlatego, że jesteś elfem. Dlatego, że jesteś Iorwethem.
Spróbuję dostać się do miasta przez groty. Tobie też radzę.
Zakonnicy na pewno wiedzą, że jestem poszukiwany. Znasz przejście?
W pobliżu jest jaskinia. Do Loc Muinne można się dostać na wiele sposobów. Skoro Radowid sprowadził zakon, pozostali pewnie też nie przyjechali bezbronni. Miasto roi się od rozmaitego żołdactwa. Wszyscy siedzą jak na wiedźmińskiej petardzie i czekają na iskrę. Ale to daje nam szansę. Jeśli władcy zamknęli się w swoich obozach, to poruszanie się między nimi powinno być względnie łatwe.
Ruszajmy, póki nas nikt nie zobaczył.
Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że gdybyśmy byli po stronie zakonu w pierwszym Wiedźminie, byłby tutaj Zygfryd i mielibyśmy mocno ułatwione przejście. Ale może lepiej nie ryzykować i rzeczywiście zabierzmy się z Iorwethem, który widzę, że na nas naprawdę nie ma zamiaru czekać. Chociaż możemy się tam rozejrzeć. W sumie wiecie co? Może nas nie będą atakować, zobaczymy. Witam panowie, witam, kopelat.
Chciałem się spotkać z Radowidem.
A coś ty za jeden?
Geralt z Rivii.
Królobójca? Brać go!
No i właśnie. Może lepiej nie. Ale no, hmm. Zobaczmy w sumie. I też widać, że łatwo nie będzie. Dobra, grupowy finisher. Pytanie, czy ich przetrzebię, czy nie. Dobra, tył. Fajny Xilnazar. Myślałem, że polegli. Myślałem, że oni właśnie padli w tej scence. Jeszcze Olaf żyje. O kurde, patrzcie, jak są uparci.
Jakiś pachoł bezimienny. Ale widać, że może być bardzo ciężko. Hmm. A gdyby tak trochę powyciągać? No chodź, Erwin, chodź, chodź. Dobra. Czyli tak, widzę, że nie odpuszczą. Ale też nie będę się wycofywać. Najwyżej padniemy. Ale wtedy pójdziemy z Iorwethem. O, śmiało, Geralt. Pokonałeś Keirana, Drauga, tłumy harpii, poradził sobie i z rycerzami. No chłopie, musisz. Dobra, grupowy. Świetnie. Ale oni po prostu despią, oho. Tamtędy jednak nie przejdę. Dobra, idziemy za Iorwethem. Widzę, że za bardzo wyjścia nie mamy. Ale to liczyłem, że szkoda, no bo trochę kurczę jednak się myślałem, że na nas poczeka chłopak. A to no pognał już po prostu w siną dal. Tak czy tak, no chociaż się zatrzymał. Ale my tu już z tymi harpiami walczyliśmy. Pytanie, gdzie on polas? Jest i Loc Muinne. Fantastyczny widok. Tylko że kurczę, tutaj Iorwetha nie mamy. Być może tu Iorweth poszedł w innym nieco kierunku. A znaczy tutaj jest, bo jest, ale no nie prowadzi nas dokładnie właśnie do, do elfa. Co było takie trochę, trochę smutne, bym powiedział. No przejdźmy jeszcze tędy, może tutaj będzie właściwa ścieżka.
Znów medalion.
I w sumie chyba to jest odpowiednia ścieżka. O, a proszę, a co my tu mamy? Krowopająk zwykły. No chodź. Jak tam, kolego? A, jeszcze jeden jest z tyłu. A, patrzcie, jakie cwaniaki. I tak to się jakoś żyje, co? Tutaj w tej dolinie.
Mniejsza w czym. No, dawaj, dawaj. Nie przestawaj, Geralt. O, Geralt, no się nie poznaje. Bardzo ładnie sobie poradziłeś. Tylko teraz właśnie pytanie brzmi, którędy do Iorwetha? Hmm, mapka. On jest tutaj. Jakby tutaj było jakieś przejście i zejście jeszcze. No dobra. A, rzeczywiście, to pominąłem, niechcący. Zupełnie niechcący, całkowicie przypadkowo tą jaskinię ominęliśmy. Ale tu wiemy chociaż, że czeka na nas Iorweth. Oho, kolejny.
Dobrze, że jesteś. Popatrz, stary znajomy.
Trzymaj dystans.
Zapomniałeś już, że podobny stwór pałętał się wokół mojej jaskini?
Nie no, ja pamiętam, nie wiem jak ty. Znaczy, on też pamięta, ale no... My go pokonaliśmy. No jeszcze Andzielaki tu się osiedliły. A widzicie je. Dobra, gin cholero. I teraz tą zaj- się zajmijmy. Świetnie. I ruszajmy. Tego krabopająka trzeba zmęczyć. Ale powiem wam, że specjalnego oporu nie stawia. A, jeszcze Endriagi. Świetnie. Zabierzcie ją, panowie. Dobra, jeszcze jedna i jeszcze raz. No wybornie wręcz. I odwet. A, i mówi, że tędy. No tak, przez kolejne Endriagi się przebijajmy. Za bardzo nie mamy wyjścia, ale no... No cóż, z tym nic nie możemy zrobić. Ale chyba już bliżej wyjścia niż dalej. No i... Dobra, chowajmy scyzoryk. Aha, i kolejne harpie, świetnie.
Po drugiej stronie miasta znajduje się zalesiona dolina. Niegdyś pełna zwierzyny, obecnie martwa. Tamtędy do miasta dotarły królewskie delegacje.
Aha, czyli chyba wszystko już wiemy, którędy musimy się przebić.
I dlatego my ją ominęliśmy, wiem. Co zabiło Wranów?
No i Iorweth, gadaj. A może w sumie mi pomożesz? Właśnie. Hmm, to nie był grupowy. Czuję się trochę rozczarowany. Dobra. Renia leci na... na chłódka zaraz. I tą harpię jeszcze wykończyć. Świetnie. Kolejna. No i co? I czy już jesteśmy? Czy jeszcze chwilę?
Mijały lata, klimat się oziębiał, a Wranowie mieli coraz mniej pożywienia. Ich łowcy schodzili z gór na nizinę, a tam pojawiali się już pierwsi ludzie, a wraz z nimi dur, czerwonka i zapalenie płuc. Wranowie zaczęli chorować. Próbowali się ratować na różne sposoby. Wybudowali nawet akwedukt i system kanalizacji, ale było coraz zimniej i przez większość roku kanały zamarzały. Gdy przybyły tu elfy,
No i jesteśmy w Loc Muinne.
to obrzeża miasta. Nasz cel powinien być bliżej głównych dzielnic.
W drogę.
Czy nie wiemy, co rozwaliło Wranów? Fajnie, że w końcu yy, Iorweth się na ten temat do końca wypowiedział. Hmm, może tędy? Oho, gargulce. Gargulce, słuchajcie, nie mają własnej karty w Gwincie. Jednakże w Gwincie w Wiedźminie trzy tylko potwory bez umiejętności za dwa punkty siły. I nic więcej. A szkoda, bo naprawdę można z nich było wytworzyć coś bardzo fajnego. Ale póki co musimy ich tutaj pokonać. Trzeba o czymś ambitniejszym myśleć dalej. A właśnie. Pośmiertnie wybuchają. Taki dość ważny szczegół. Au. Iorweth, to prowadzisz czy nie? Chyba jeżeli czujesz się gotowy. A, co jeszcze musimy porobić? No to fajnie, że go Iorweth w ogóle atakuje. Oczywiście go tak bardzo, że aż wcale, nie? Okej, to teraz tędy, czy w końcu którędy, Iorweth? Czy ty wiesz, gdzie chcesz iść? Schowajmy kosior. I też przejdźmy. Jak cel nie chcę być atakowanym przez, słuchajcie, no, Straż Królewską, no, bez przesady. Wiedźmin z potworami, a nie z królami i ich obstawą, no umówmy się.
Aha. Pełno wrogów tutaj widzę na minimapie, ale może nie będzie tak tragicznie.
Zakneblowali Filipę w ostatniej chwili. Prawie już zaklęcie rzuciła. Gnije teraz w redańskim lochu w specjalnych kajdanach.
Radowid ma rację. Nie cacka się z wiedźmami.
Już po niej. Albo zabawi się z nią kat, albo potwory. Powiadają, że w podziemiach Loc Muinne pełno wszelakiego świństwa.
Nie wiem, za co ją zamknęli, ale każda czarodziejka ma coś na sumieniu.
Święta racja. Nikt po niej płakał nie będzie.
Lochy to odpowiednie miejsce dla Filipy Eilhart. Lepsza byłaby tylko szubienica.
Jeśli ją zabiją, możesz zapomnieć o uzdrowieniu Saski.
Na pewno pilnują jej jak cesarskiego łoża. Nie dostaniemy się tam.
Do cesarskiego łoża mi nie spieszno, ale do lochów będziemy musieli wejść.
Spróbuj poszukać przejścia kanałami. Ja znajdę dom Eilhart. Jeśli nie spodziewała się aresztowania, może tam być coś ciekawego.
Jest szybszy sposób na dostanie się do lochów niż przeprawa przez kanały. Wystarczy dać się aresztować.
Zabiorą ci broń i skują kajdanami. Ale faktycznie jest szansa, że trafisz do jednej celi z Filipą.
Poradzę sobie. Błądzenie w tunelach zajmie zbyt wiele czasu.
W takim razie ruszajmy.
Dostanę się do Filipy, a ty przeszukaj jej kwaterę.
Ostatnio sporo się dowiedzieliśmy, szperając w jej rzeczach.
Chyba mamy plan gotowy. E, tak czy tak, moi drodzy, to będziemy już tak egzekwować w odcinku kolejnym. W tym udało się dobić do Loc Muinne i zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość. Zachęcam was do komentowania, zostawienia łapki w górę, subskrybowania i klikania do opisu odcinka, a tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. To dla was C. Trzymajcie się, pa pa.